Przerzucę nogę z pedału hamulca na pedał gazu i ogień. Niech komputer trybi, niech myśli. O, koła miałem skręcone. <laughs> Dobra.
Dobrze, nie w drugą stronę.
<laughs> Pozbierałby się z torów, no. Myślicie pewnie, że znowu zaszyłem się gdzieś w buszu i że będę tutaj pomiędzy listkami opowiadał wam o walorach terenowych samochodów, które są produkowane teraz, bo takie nowe, bo takie piękne, a jednocześnie takie funkcjonalne. Krzaki są, ale nic bardziej mylnego. Jestem naprawdę w środku miasta stołecznego Warszawa. Tutaj torowisko, tutaj droga szybkiego ruchu, obwodnica Warszawy, tutaj linia podejściowa samolotów do lotniska Okęcie. Wszystkie możliwe źródła komunikacji przywędrowały tutaj w jedno miejsce. Z jednej strony wszyscy włodarze, wszyscy ekolodzy namawiają nas: przesiadajcie się na pociągi, przesiadajcie się na transport publiczny, nie korzystajcie tak do końca z samolotów, elektryfikujmy się, a ja śmiało twierdzę, że nic nie daje nam takiej niezależności jak motoryzacja. Niech ta motoryzacja się rozwija, nawet ten ekologiczny, ale dalej w ten piękny i niezwykle oryginalny sposób, bo tylko wtedy nasze życie będzie sobie płynęło tak spokojnie. Tak pomyślę sobie, to może ja bym dzisiaj do Budapesztu wyskoczył. Wsiadam i wyskakuję. Bo do tego właśnie, moi drodzy, służą takie między innymi piękne samochody. Land Rover Range Rover Evoque, tak się nazywa. Symbol jego to P300e. Samochód, który ma być autem oryginalnym, wielofunkcyjnym i przede wszystkim samochodem innym niż wszystkie. O tej inności to już 48 encyklopedii napisałem na tym kanale YouTube'owym, ale tej oryginalności przez cały czas szukamy. Czym jeździsz? Range Roverem. Czym jeździsz? BMW. O Jezu, jak to zupełnie inaczej brzmi. Ja wiem, że ten samochód bez problemu można porównać czy do BMW X2, czy do Audi Q3, czy do Volvo XC40, ale z drugiej strony Range Rover to brzmi zupełnie inaczej niż te wszystkie nawet prestiżowe, ale jednak na maksa masowe marki, z którymi się spotykamy u nas w kraju. I to jest właśnie to, ten wielkomiejski gwar, ten huk, który towarzyszy nam tutaj nieprzerwanie. Tak żyjemy, tak mieszkamy. Żyjemy coraz szybciej, przemieszczamy się coraz szybciej i staramy się, żeby to nasze życie było coraz bardziej uporządkowane. Więc dlaczego nie zafundować sobie odrobiny szaleństwa i nie zwrócić uwagi na taki piękny samochód? Ja będę mówił o nim Evoque, tak jak te małe Ewoki z Gwiezdnych Wojen, te misiaczki, które były niezwykle pocieszne na planecie Endor. Także nie będzie to Evoque z angielskiego, tylko będzie to po prostu mój kolega Evoque.
Zobaczcie tutaj, przód jak w starym, dobrym albo nowym, dobrym Range Roverze. Po prostu jest to przeszczep wzięty z większego brata, tylko po to, żeby pokazać wszystkim od razu, jak zobaczysz ten samochód w lusterku, aha, zasuwa Range Rover. To znaczy, że nie ma żartów, że to auto będzie dynamiczne, że to auto będzie szybkie. Zobaczcie, nawiązanie tak samo reflektorami, tam stoi większy. Co prawda w wersji sport, ale jednak jest. I będę zwracał Waszą uwagę, ten plan jest bardzo bogaty. Jest i duży Range Rover, i mały Range Rover, na te wszystkie detale stylizacyjne, typu ta segmentowa budowa przodu, które są i w tym największym Range Roverze, i w Sporcie, i w Velarze, i w Evoku, bo to jest pełna gama. Ten jest oczywiście najmniejszy, najbardziej kompaktowy, najbardziej filigranowy, ale z drugiej strony jest hiciorem sprzedaży. Bo takimi samochodami dzisiaj buduje się rynek. Nie istniałoby Porsche, gdyby nie Macan. Nie istniałoby Audi, gdyby nie wprowadziło do swojej oferty małych SUV-ów. Dzisiaj limuzyną ani samochodem sportowym nie zbuduje się rynku. Rynek buduje się właśnie takimi samochodami. Cóż on w sobie ma, czego nie mają inni poza kształtem, o którym już wspomniałem? No ma legendę i tradycję. To jest samochód terenowy, więc na pewno w tym wielkomiejskim zgiełku, o właśnie, uda nam się gdzieś zboczyć z trasy i wjechać troszkę głębiej, troszkę niżej albo troszkę wyżej, pokazać Wam, że ten samochód na nierównościach też sobie zupełnie spokojnie poradzi. Próba, której zostanie poddany ten mały huncwot, ten mały brzdąc w czarnym odzieniu, czyli ruszanie na mało przyczepnej nawierzchni. Zobaczcie, rozsypane kamyczki, rozsypany jakiś piasek, różne dziwne rzeczy na asfalcie. I teraz zobaczymy, jak ten układ napędowy zareaguje. Ja jestem w normalnym trybie komfort, takim w jakim przyspiesza się i hamuje na co dzień. Mam nadzieję, że nie zderzę się z samolotem, który dla odmiany ląduje. Wcisnę jak gapa, wcisnę pedał gazu do oporu i zobaczę, jak te systemy zadziałają, żeby jak najszybciej katapultować mnie w tym samochodzie do przodu. Bez żadnego launch control, bo takiego tutaj nie ma, bo na co to komu? Uwaga, przerzucam nogę z pedału hamulca na pedał gazu. 3, 2, 1. I już przewaga tyłu, ale dołączony przód. Im większa prędkość, tym tej przyczepności też jest więcej. Ale koła nie zabuksowały właściwie nawet na chwilę. To wszystko jest przekazywane w tempie no nieuchwytnym ani dla ludzkiego umysłu, ani dla ludzkiego oka. No kto by to zrobił lepiej, kurczę, niż komputer, tak jak wiele czynności dzisiaj jest wykonywane. No dobrze, przejedźmy się tym czarnym Ewokiem. Samochód, do którego wsiada się i on mówi: ja cię teraz poprowadzę, drogi chłopcze, bezszelestnie. Wyłącza silnik spalinowy, o, tak jak teraz obroty są 0, a ja toczę się w ciszy kompletnej pośród tego zgiełku, tego gwaru, o którym mówiłem przed chwilą. Jestem dokładnie w tym samym miejscu. Tory kolejowe, autostrada.
Trajektoria lotniska Okęcie. Zamykam drzwi, zamykam szyby. Nic nie słychać, zobaczcie. Żadnego układu napędowego, a tego też poszukujemy dzisiaj w motoryzacji, żeby nie było. Elektromobilność nas wszechogarnia, ale z drugiej strony pozwala nam po pierwsze oszczędzać paliwo, które jest kosmicznie ekstremalnie drogie teraz, po drugie pozwala nam jeździć bardzo komfortowo, a po trzecie dodaje nam mocy i zwiększa elastyczność całego układu napędowego, co jest chyba w codziennej eksploatacji najważniejsze. Nie wiem, czy taki start zatrzymany zrobiłbym szybciej takim Evokiem, czy na przykład Subaru Imprezą STI starej daty, bo tam musiałbym pół wysprzęglać, tam musiałbym kombinować, tam musiałbym z tym samochodem walczyć. Wiele więcej zależałoby ode mnie niż od komputera, ale jednak efektywność mogła być taka sama albo nawet ciutkę gorsza. Potężne nadkola, które okalają wielkie 20-calowe felgi. One są za dopłatą, to auto może stać nawet na 17, ale jeżeli chcecie mieć taki samochód, który powie do Was I am a good looking one, to weźcie sobie te dwudziestki, domówcie, to parę koła kosztuje. I jeżeli felgi są powyżej 17 cali, to również można sobie zażyczyć malowanie zacisków hamulcowych na czerwono. To jest jedyny element, który kolorystycznie odcina się od tych czerni, od tych grafitów i od tych szarości, które emanują do nas na zewnątrz. Od słupka B ciemne szyby i od słupka B bardzo silnie opadająca linia dachu i zmniejszająca się tym samym linia okien. Jak to pięknie wygląda. Spoiler już jest wielkości stołu normalnie barowego. Można by coś tutaj postawić ewentualnie i skonsumować. Maleńka tylna szybka i właśnie ten taki wredniacki charakter tego samochodu tutaj z tyłu. Taki zawadiaka, taki zadziorek. Wąziuteńkie światełka jak oczy Chińczyka, takie spłaszczone, połączone oczywiście z tą fortepianową. Tak, możecie porównywać od razu z tamtym, który stoi. On nie stoi tutaj przypadkowo, możecie go widzieć w kadrze i możecie patrzeć, że zarówno te nadkola, jak i te wysuwane klamki, jak i te wszystkie detale, jak te tylne lampy zachodzą tam na nadwozie i to samo się dzieje tutaj. Zobaczcie, jak to jest pięknie narysowane, że tylna lampa potrafi nam sięgać tutaj do wlewu paliwa. Uff, ale się rozgadałem. Ten samochód w prowadzeniu nie przypomina dużego Range Rovera, w tym sensie, że czuję, że jadę samochodem o gabarycie bardzo, bardzo miejskim i bardzo, bardzo znośnym. Oczywiście mam mnóstwo ułatwiaczy w postaci czujników parkowania i kamer, ale no, nie mam poczucia jazdy aż taką kolumbryną, choć ja bym ten samochód pozycjonował, mówi się, że to jest konkurent X2, Volvo XC40 czy Audi Q3, ja bym go jednak pozycjonował pomiędzy segmentem X3, Q5 i XC60, a tymi autami, które wymieniłem przed chwilą, bo jednak tej przestrzeni tutaj jest więcej niż w tych klasycznych suwach budowanych na niewielkich samochodach miejskich. Ten Range Rover jednak jest ciutkie, ciutkie większy.
Bateria skamuflowana pod tylną kanapą ma 15 kWh. Dużo, mało, wydaje mi się, że jak na plugina to jak w sam raz. Producent podaje 62 km przejeżdżane tylko i wyłącznie na silniku elektrycznym i mocy krzesanej właśnie z tej baterii. Jak się zrobi 50-55, to i tak będzie bardzo dobrze. Średnie spalanie z tygodnia, jeżeli będę go doładowywał w nocy z gniazdka, to będzie mniej więcej 1, może 1,5 litra na setkę. A w razie potrzeby dopala się silniczek turbodoładowany trzycylindrowy o pojemności 1,5. Ja wiem, że w trasie to spalanie wyjdzie wtedy 9, ale coś za coś. Jeżeli mieszkasz, żyjesz lokalnie, a myślisz globalnie, o, dobre to, no, to możesz sobie takim samochodem naprawdę wyczyniać co chcesz. I teraz uwaga! Sumaryczna moc tego układu to jest 309 koni mechanicznych i 540 N momentu obrotowego. A widzisz pan, i zaczyna się robić dobrze. Gdyby taką moc chcieć wykrzesać tylko i wyłącznie z silnika spalinowego, musiałoby to przywędrować albo mocno doładowane 4 cylindry, albo 6 cylindrów, albo nawet 8 cylindrów. Pamiętacie, że kiedyś amerykańskie samochody ośmiocylindrowe miały moc rzędu 180-190 koni mechanicznych, bo były tak odprężone. Tu mamy 1,5 i 309 koni mechanicznych. Silnik spalinowy napędza tutaj przednią oś, silnik elektryczny napędza tylną oś, więc jak jedziemy tylko i wyłącznie na prądzie, mamy napęd tylko i wyłącznie na tył. Z silnika spalinowego na przód to wszystko razem daje napęd na cztery koła, a z napędu na cztery koła brytyjski Range Rover od wielu lat słynie. Ja postaram się wam teraz pokazać taką drobną próbę, która pokaże, na ile efektywny ten samochód byłby w terenie, gdyby ktoś chciał nim przejeżdżać jakieś większe przeszkody. Bardzo mały zwis przedni, który sprawia, że kąt rampowy, ten kąt natarcia jest poprawny i zobaczcie, to auto na sekundeczkę zgłupiało, ale za chwilę poszło po rozum do głowy i mówi: panie Adamie, pan chce podjechać pod całkiem stromą górę, to ja to panu ułatwię. Ja tylko naciskam pedał gazu, nic więcej nie robię, a te systemy myślą, a te systemy kombinują za mnie. Ja nie muszę pulsować, ja nie muszę się bawić tym samochodem, one wiedzą doskonale, co mają zrobić. Dlatego teraz przełączę się w tryb parking. O, zatrzymam ten samochód i coś wam pokażę. Z jednej strony, no właśnie, podczas takich wyczynów bardzo łatwo kapcia złapać, bo auto stoi właściwie na zewnętrznej, tej bocznej części opony, czyli na jej barku. Zobaczcie, co się tutaj dzieje. To wygląda jak po dzwonie. A ja nic nie zrobiłem złego. Ja tylko pedał nacisnął. Ja sobie tylko podjechał pod górkę kawałek. A tu nagle wykrzyż mam taki. O, jest Land Rover Jaguar. Kurde, jak to wygląda. Jak to zawieszenie wygląda. Można zdjęcia robić. Cyk, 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 cyk.
No, takie zdjęcia można walić. No i uwaga. Jedziemy z tym koksem. 470 litrów przestrzeni, oczywiście rozłożonej, oczywiście skamuflowanej. Tu się musi znaleźć miejsce również na kabel do ładowania, który daje 7 kW mocy ładowania, czyli tak naprawdę bateria w 2 godziny nam się naładuje z normalnego gniazdka 230 V przy pomocy tego fabrycznego urządzenia. Wieszaczki, gumeczki, wszystko tutaj znajdziemy i dalej nie musimy z ludźmi się tłoczyć. Dalej mamy swój własny środek transportu. Oni jadą nastroszeni, no a my sobie na tych skórkach delikatnie nie musimy bagażu ładować. Też czy mógłby pan zdjąć mi walizkę? No nie, bo ja sobie walizkę wkładam tutaj na wysokość kolan, a nie na wysokość głowy koszykarza. O, to jest przewaga samochodu nad pociągiem i nad samolotem, niezmienna i stała. O, Dreamliner! Ale poszedł. No. O. Proszę bardzo, odpalę, żeby się coś tutaj pojawiło, żeby nam pięknie to zagrało. Analogowe zegary, które robią siup, siup, czyli witamy Panie Adamie, jesteśmy, może troszkę z poprzedniej epoki, ale jesteśmy. Ten ekran może być zastąpiony jednym wielkim ciekłokrystalicznym 7-calowym ekranem, ale w tym egzemplarzu nie jest i dobrze, bo dwa inne ekrany są tutaj. I żeby było śmieszniej, ten mniejszy jest od multimediów, nawigacji, ten podłużny, panoramiczny, kinowy, a ten większy jest od funkcji tego samochodu, czyli od trybów jazdy, od ustawiania foteli, ustawiania temperatury, klimatyzacji i tak dalej. To jest pomysł Land Rovera na znalezienie swojej drogi w dostrajaniu tego całego infotainmentu do potrzeb klientów. No i dobrze. I o ile w większych modelach mamy pokrętła albo przyciski, to tutaj tradycyjny lewar zmiany przełożeń do nas przywędrował. Jeżeli chodzi o samą pozycję za kierownicą, to w najmniejszym Range Roverze czuję się po prostu jak w Range Roverze, bo wielki, muskularny, szeroki podłokietnik, z drugiej strony tak samo i ja siedzący tutaj sobie jak basza, jak hrabia na tronie. O, gruntowa droga. Nie, to może pojadę nią jeszcze. O. No, teraz kolegami będzie trzepało tutaj w tym samochodzie i bardzo dobrze. Zobaczcie, teraz mam klasyczną, bardzo dziurawą, nierówną drogę dojazdową. Sam nie wiem, dokąd ona prowadzi i dziury. A ja tutaj mam dalej absolutną ciszę w środku. Tu nie ma pneumatycznego zawieszenia, bo ten segment jakoś na pneumatykę nie zasługuje. Cena tego auta powędrowałaby bardzo wysoko do góry, ale z drugiej strony nic nie cyka, nic nie pstryka, nic nie trzeszczy. O, teraz będzie przejazd przez jakiś świeżo położony żużel.
Czy ja to czuję? Ja tego w ogóle nie czuję. I to jest niesamowite. Wiem, że 20-calowe felgi też pomagają, że średnica koła, owszem, też dużo lepiej te dziury wybiera. Auto jest dosyć sztywne. To nie jest to bujanie jak na pneumatyce w większych braciach i siostrach. Tutaj rzeczywiście te dziury są wyczuwalne, ale świetne jest to, że nie pracuje nadwozie, nie pracuje deska rozdzielcza, że nic tutaj nie poprykuje mi z cicha. No i jak mawiał klasyk, tu na razie jest kapusta, ale będzie San Francisco. Oczywiście, bo będziemy dojeżdżać tutaj na takie działeczki i tu będą prawdopodobnie już niebawem stały jakieś piękne wille albo piękne segmenty. Ale póki co, jak dojechać? No trzeba się dostosować do warunków panujących na drodze. Błocko, bagno, a całkiem nieopodal z drugiej strony pełna industrializacja prawie 3-milionowego miasta. Moim zdaniem ten oto, już dalej nie będę szedł, bo się utopię, bo wpadnę tutaj i nie wyjdę już stąd. No. Ten oto samochód to jest rozwiązanie wszystkich, może nie wszystkich, ale wielu sytuacji kryzysowych, które nas w życiu spotykają. Pod tytułem, no właśnie, chcę pracować w Warszawie, to się tu przeprowadzę, to kupię działeczkę, ale nigdy na nią nie dojadę. Już teraz dojadę. To ja już Wam mówię, ile to wszystko kosztuje. Taki Evoque jak ten, już w dosyć dobrej specyfikacji, z układem napędowym typu plug-in, to jest wydatek w granicach 305 tysięcy złotych. Jest to cena porównywalna do aut, które wspominałem podczas tego testu, czyli Volvo XC40, BMW X2, Audi Q3, czy na przykład Mercedes GLA. To jest cena, która odzwierciedla rynek SUV-ów. Dzisiaj te ceny galopują, oczywiście też nie wiemy, kiedy to się wszystko skończy. Za tak wyposażony egzemplarz jak mój, czyli właściwie no niemalże na full, trzeba wyłożyć 360 klocków. Co się za to dostaje? Dostaje się czarne, piękne bydlęcie, które naprawdę i po terenie, i po mieście, i w trasie daje radę, jak mawia młodzież. Niech to daje radę, będzie najlepszą rekomendacją. Dlatego nic ponia.